Wątpię, żeby Platforma Obywatelska atakowała Prawo i Sprawiedliwość jakimikolwiek aferami, bo w rzeczywistości PiS jest antyaferowy, to znaczy trudno jest cokolwiek mu przypisać, nawet sławne już skoki, one są bardzo fajne w sytuacji, kiedy to jest monolog faktycznie, to znaczy jeżeli na przykład jakaś gazeta opisuje to albo gdzieś politycy Platformy Obywatelskiej rzucają takie teksty o tym, że przecież PiS jest zamieszany w sprawę wyprowadzania pieniędzy ze skoków, no ale to bardzo łatwo zbić ten argument i wrócić do tego, co było jeszcze kilka miesięcy temu, czyli do tego, że głównym skokiem, który wyprowadzał jakieś pieniądze, tam ten mechanizm jest całkowicie znany, były podstawiane osoby, tak zwane słupy, które wyłudzały kredyty. Okazało się, że to byli bezdomni, wyłudzili w ten sposób ponad trzy miliardy złotych. Ta największa dziura w budżecie skoków to jest skok Wołomin właśnie, powiązany, i tutaj PiS ma bardzo łatwą drogę do e, zaszachowania Ewy Kopacz, powiązany z przyjaciółmi Bronisława Komorowskiego, więc wątpię, żeby Ewa Kopacz atakowała skokami. Czym może zaatakować? No może zaatakować tym, czym atakuje od kilku tygodni, bo pamiętajmy, że ta debata już jest przygotowywana, podłoże pod tę debatę, czyli będzie mówiła o średniowieczu, będzie mówiła o tym, że PiS cofnie nas do czasów, kiedy o piątej rano pukano do domów. Swoją drogą to dziwne, że premier Ewa Kopacz nie wie, w jaki sposób działają służby i o tym, że mogą pukać dopiero o szóstej rano. Prawdopodobnie nigdy nikt do niej jeszcze nie zapukał, <laughs> ale i tutaj też może się pani Beata Szydło popisać i powiedzieć: Pani Ewo, przyjdą takie czasy, że i do was zapukają i za Amber Gold, i za inne afery, i za podsłuchową, i za szczepionki, i za Smoleńsk. Przypuszczam, że będzie jednak Beata Szydło próbowała atakować Ewę Kopacz zarówno aferami, jak i przede wszystkim tym, co trochę w porozumieniu z prezydentem Prawo i Sprawiedliwość robi, czyli swoimi pomysłami, cofnięciem ustawy emerytalnej, podwyższeniem wieku emerytalnego, kwotą wolną od podatku, wszystkimi tymi sprawami społecznymi, którymi de facto ludzie się interesują, bo szczerze mówiąc, afera, skoki, pieniądze, miliardy, normalny człowiek nie jest, nie jest w stanie rozszyfrować skrótu skok, więc co tak naprawdę ich interesuje, czy ktoś wyprowadził milion, miliard, ile to jest miliard, ile to ma zer. Nikt tak naprawdę się tym nie zajmuje. Ale sprawy społeczne, sprawy, którymi można, o których można porozmawiać z przyjaciółmi, ze znajomymi, które de facto dotyczą każdego człowieka, to może być to, co w tej debacie zagra pierwsze skrzypce. Wątpię, żeby pojawiały się jakieś gadżety ze strony Ewy Kopacz i Platformy Obywatelskiej, chociaż Michał Kamiński jest znany ze swojego spin doktorstwa, zresztą całkiem niezłego, więc może faktycznie Ewa Kopacz również wysunie jakiś gadżet. gadżet. Pytanie, co to mogłoby być? Czym można zażyć Beatę Szydło? No właśnie, może to być taka mała figurka e, albo Jarosława Kaczyńskiego, albo Antoniego Macierewicza, która tak rusza głową, jak taki piesek, który stoi czasami w samochodzie. To byłoby bardzo fajne. Myślę, że wtedy mogłaby pani Beata Szydło postąpić no, w jakiś sposób niekonwencjonalny, trochę przestraszyć się tego. Mogłaby powiedzieć: bardzo fajna figurka, pogłaskać się po głowie Antoniego Macierewicza i zabrać ją ze sobą Tylko że nie wiem, czy ma prawo jazdy i czy ma samochód. A z drugiej strony mogłaby podobnie jak Bronisław Komorowski odrzucić taki gadżet i powiedzieć, że ona się nie identyfikuje ani z Jarosławem Kaczyńskim, ani z Antonim Macierewiczem, co byłoby jasnym sygnałem dla jej elektoratu, no że jak to, jak można odrzucać prezesa. Z drugiej strony sama Beata Szydło powinna wystąpić z jakimś dobrym gadżetem w stosunku do pani premier Ewy Kopacz. Co to mogłoby być? No tutaj jednak można by spokojnie na przykład przydzielić jej globus. Pamiętamy ostatnią wpadkę pani premier Ewy Kopacz, może państwo nie pamiętają, kiedy mówiła o tym, że należy zabezpieczyć granicę węgiersko-syryjską. No to taki globusik albo jakaś taka rozkładana mapka, to wszystko byłoby całkiem spoko. Myślę, że Ewa Kopacz mogłaby lekko, lekko poczerwienieć ze złości.